Zapraszam do obejrzenia filmiku, w którym pokażę, jak wykonać taką właśnie bryłę. Zaczniemy od narysowania okręgu. Wybieramy elipsę i trzymając klawisz Shift rysujemy naszą kulę. Następnie rysujemy kolejną elipsę na nowej warstwie, już bez klawisza Shift. Następnie przesuwamy ją, aby zajęła taką pozycję. Następnie wypełniamy ją kolorem. Wybieramy kolor biały. Teraz nakładamy na nią maskę i przy użyciu Gradient Tool uzyskujemy taki efekt. Następnie przy pomocy skrótu C T L J kopiujemy naszą warstwę i przy użyciu klawisza C, kombinacji C T L T i prawego guzika odwracamy ją, wybierając Flip Vertical. Apply i przesuwamy ją na spód naszej kuli. Teraz wybieramy Filter, Blur i Gaussian Blur. Ustawiamy średnicę na około czterdzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści. Następnie przesuwamy ją o, w to miejsce. Możemy teraz zmniejszyć trochę opacity tej warstwy. OK. Teraz stworzymy nową warstwę. Wybieramy elipsę. Ona będzie stanowiła cień naszej bryły. Wypełniamy ją kolorem. Paint Bucket Tool. OK. Następnie zmieniamy opacity na około czterdzieści do pięćdziesięciu procent i przy użyciu Blur, Gaussian Blur rozmywamy nasz layer. Możemy go teraz przesunąć, bardziej wyśrodkować. Jeszcze możemy, aby bryła jeszcze lepiej wyglądała, możemy nadać wewnętrzny blask, inner glow. Wybieramy kolor biały i testujemy różne ustawienia, takie, które nam odpowiadają. No i nasza bryła jest już skończona. Jeśli podobał Ci się ten tutorial, nie zapomnij subskrybować mojego kanału oraz sprawdzić innych materiałów edukacyjnych na nim zawartych.